Z wykształcenia jest technikiem kolejnictwa, w związku z tym postanowiła zabrać nas na kolejne stacje, na całym świecie rozsiane słodkie stacje deserów. I dzisiaj nam pokaże, jak wyglądają słodkości w różnych miejscach, w których bywała albo w których czytała. Kto? Teraz ty.
Nie mogę, tak się zapatrzyłam, że musisz...
Diana Volokova, czyli finalistka drugiej edycji, tak? Drugiej pamiętam dobrze, MasterChefa.
Tak, drugie, tak. <laughs>
Co nam pokażesz?
Tak się zapatrzyłam, bo piękne rzeczy robisz i będą to tylko, będzie to podróż przez desery.
Tak.
Tak, to będzie podróż przez desery. Dzisiaj zdecydowałam się pokazać ciasta świata na tyle, ile mogę. W tej chwili, jak można zauważyć, robię właśnie najbardziej znane chyba na całym świecie sztrudle wiedeńskie, które są bardzo popularne we Wiedniu, w niemieckojęzycznych krajach i w ogóle w całym świecie, co prawda każdy robi ze swoim nadzieniem, ze swoim ciastem. Dzisiaj robię klasykę, to jest strudel, tak, apple strudel i wiśniowy też właśnie teraz będę rolowała, więc
Apfelstrudel, tak? A wykorzystałaś do tego wiśniowego wiśnie mrożone?
w tej chwili tak, miałam wiśnio mrożony.
Bo to nie sezon na wiśnie.
Niestety nie sezon na wiśnie, ale to nie przeszkadza, szczerze mówiąc, też zależy gdzie, bo podróżujemy przez świat.
Zależy gdzie. Zależy gdzie.
Wiśnie mrożone możemy skorzystać, ich troszeczkę podgrzałam, wiadomo, z sokiem wiśni, troszeczkę też wyredukowałam i to jest taka gęsta teraz fajna żelowa wiśnia. I właśnie tak rozkładam i będę zaraz rolowała i potem w piekarniku 20 minut i gotowe.
Ale...
A ciasto jakiego ciasta użyłaś? Filo?
Ciasto w tym razem użyłam filo, tak jest. Tutaj mam 6-7 warstw filo przekładanych i każda warstwa jest posmarowana roztopionym masełkiem. I ogóry też smarujemy roztopionym masełkiem i to takie wychodzi fajne, kolorowe.
Mniam.
Powiedz, kto...
<laughs> Mniam.
Nie desery cię skusiły, żeby przyjechać do Polski.
Mężczyzna.
Mężczyzna, Polacy potrafią. <laughs>
Ale podobno poznany na lotnisku, zupełnie przypadkiem.
I to gdzie?
Tak, zupełnie w Moskwie.
W Moskwie.
<laughs> Aj, ta Moskwa czasami potrafi. <laughs>
Potrafi łączyć ludzi, ale czasami potrafi ich podzielić. Natomiast jak to było?
Kto kogo poderwał, to jest ciekawe.
No, nie będę mówiła, że ja, bo <laughs> nie, to prawda, że on poderwał. No dobra, przyznam się.
Ale na ciastko?
Na winko. <laughs>
Na winko! A, dlatego te wiśnie.
A, wiśnie, wszystko się zgadza.
Tak, dalekie skojarzenie. A powiedz jeszcze ostatnią rzecz, co będzie następne w kolejności, o czym pogadamy przy następnym spotkaniu.
Tak.
To były
To były sztrudle, to był Wiedeń.
sztrudle.
Tak, w następnym spotkaniu, następnym razem pokażę wam millefeuille, to znaczy tysiące warstw, tak jak mówią we Francji, albo Napoleonka, która jest znana w Polsce, albo tak samo ta Napoleonka jest znana we wszystkich innych krajach, też robią z różnego ciasta, z różnego kremu, każdy ma swoją Napoleonkę.
Czyli zostawiamy Wiedeń i jedziemy w stronę Paryża. Wkrótce się tam zatrzymamy i powiemy Państwu, co tam się wydarzy.
Tak, tak jest.
A teraz pora na to, abyśmy się na chwilę oddalili, ale zobaczcie, kogo mamy w zanadrzu.
Agnieszka Rylik, nasza Agnieszka już czeka na spotkanie z Państwem.